Tytuł honorowego obywatela Wałbrzycha odebrał dziś Szewach Weiss, były ambasador Izraela w Polsce, przewodniczący Knesetu, twórca Instytutu Yad Vashem, nadającego tytuły Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Wałbrzych to dobrzy ludzie, dom, do którego się wraca, mówił profesor. Honorowe obywatelstwo miasto przyznało mu dziewięć lat temu, ale dopiero dzisiaj mógł je odebrać. Urszula Bąk.
Bracia, siostry, tak się czuję tutaj.
Szewach Weiss ma siedemdziesiąt siedem lat, ale jak mówi, doskonale pamięta czasy, gdy przyjechał z rodziną do Wałbrzycha, choć był dzieckiem.
Ja na ulicy Listopada dom trzypiętrowy numer sto piętnaście. Na trzecim piętrze myśmy mieszkali.
W imieniu społeczności wałbrzyskiej gratuluję.
Wszystko to, co pan powie, a mówi pan o naszym mieście dobrze, jest wyjątkowo słuchane.
Urodził się na Ukrainie w Borysławiu, niedaleko Lwowa. To, że przeżył, zawdzięcza trzem rodzinom Ukraińców i Polaków, którzy udzielili schronienia jemu i jego bliskim.
Że groziła im kara śmierci. Gestapowcy przyszli i szukali w tej stodole. Myśmy byli na dole i oni tak bagnetami szukali. Juden, Juden! I rodzina Goralów uratowała nas. Lasotowa uratowała nas.
W Wałbrzychu mieszkał krótko, zaledwie rok, ale zawsze podkreśla, że tu nauczył się języka polskiego, spotkał przyjaciół, także Polaków, którzy przyjechali z jego rodzinnej miejscowości.
Urodziliśmy się, tak jak mówię, no około dwustu metrów jeden dom był od drugiego.
Do Wałbrzycha po wojnie przyjechało z Borysławia dwadzieścia tysięcy osób. Dziś Wałbrzych i Borysław to miasta partnerskie.
Staramy się takie turnieje sportowe robić między naszymi miastami. Dzieci z Wałbrzycha przyjeżdżają do Borysławia, z Borysławia do Wałbrzycha.
Po wojnie Szewach Weiss z rodziną wyjechał do Izraela, piastował ważne stanowiska w państwie. Jak mówi, połowa Knesetu to byli Żydzi polskiego pochodzenia. Dzisiaj o wspólnej tysiącletniej historii narodów polskiego i żydowskiego opowiadał młodzieży z drugiego L O w Wałbrzychu. Nie unikał też pytań.
Jaki według pana
Jaki według mnie
wpływ na naród
wpływ na naród?
miała tak długotrwała jak w przypadku Izraela diaspora?
Ła, to jest pytanie. Jaki wpływ na naród miała długotrwała diaspora? Kochane, żeby odpowiedzieć na to pytanie, możesz kiedyś zrobić u mnie doktorat, dobrze? Ale teraz dam krótką odpowiedź.
Dobrze.
Na tym strychu Szewach Weiss bawił się jako dziecko. Do dziś wiele sprzętów przypomina jeszcze te czasy. Stare, kilkudziesięcioletnie szafy, klamki zostały, ale lokatorów z tamtych lat już nie ma.
O Żydach to pierwsze od pani słyszę.
Żal, że mury niszczeją, mówi Szewach Weiss, ale pamięć o wspaniałych ludziach pozostanie zapisana w sercach i na kartach ksiąg. Wałbrzych, Urszula Bąk.